U mnie tęsknota przetęskniona. Jesień rozbiera się ze złota, a mróz zagościł już w kałużach. Przez chmury słońce nie zagląda i coraz mniej dnia jest co dnia. Pisząc w rozpaczy pióro nurzam. A u niej brzózki, białe kózki po łąkach błękitnych skaczą, na wierzbach dojrzewają gruszki, jeszcze nie kończy się lato. Chociaż wie, że to nieprawda, ta sama jesień, co i u mnie, przenigdy mi się nie wygada. Bym wierzył, jak u niej jest cudnie. Ja, choć wiem, że mi kłamie, chcąc, bym jej szczęściem był szczęśliwy. Zachwyt nad światem jej udaję, tak się nawzajem pięknie mamimy. Cóż, że w nas dwoje jednaka jesień, jeśli tą drugą bierzemy na siebie. Cóż, że nam drogi do siebie dalekie, ale na ziemi, a nie w niebie.